Bocian biały, jeden z symboli polskiej przyrody. Ptak, którego widok jest na stałe wpisany w krajobraz pól, łąk i wsi nad Wisłą. Białe pióra z czarnymi lotkami, długie czerwone nogi i czerwony dziób. To jego znaki rozpoznawcze. Bociany można spotkać na terenach rozciągających się od północnej Afryki poprzez niemal całą Europę, aż po zachodnie krańce Azji. Ale co piąty bocian na świecie pochodzi właśnie z Polski. W tym filmie będziemy towarzyszyć tym niezwykłym ptakom przez cały sezon lęgowy. Prześledzimy trudy, z jakimi zmagają się bociany po przylocie do kraju. Przyjrzymy się, jak z wysiłkiem budują swoje wielopokoleniowe gniazda. Będziemy świadkami przyjścia na świat potomstwa i pierwszych kroków młodych bocianów w trudnej sztuce samodzielnego latania. Wreszcie sprawdzimy, jak bociany szykują się do przebycia tysięcy kilometrów na zimowanie i z powrotem do miejsca swoich narodzin – Polski. Wczesna wiosna na Mazowszu. Wstaje kolejny dzień. Chociaż noce nadal są chłodne, zima to już tylko wspomnienie. Dla świata przyrody rozpoczyna się najważniejszy czas w roku. Bocian biały ma za sobą długą i męczącą podróż z Afryki. Po pokonaniu tysięcy kilometrów, unikając po drodze licznych niebezpieczeństw, wraca do miejsca, które bardzo dobrze zna.
Nie ma jednak za dużo czasu na odpoczynek. Przed nim ważne obowiązki. Najpierw musi znaleźć gniazdo, na tyle duże i wytrzymałe, by pomieściło całą gromadę piskląt, które wkrótce pojawią się na świecie. Bociany wykorzystują to samo sprawdzone gniazdo nawet przez wiele lat. Po zimie dom zawsze wymaga jednak dokładnej inspekcji i naprawy. Do budowy lub odnowienia gniazda bociany przystępują zaraz po powrocie z zimowiska. Podstawa powstaje z patyków i gałęzi. Wnętrze ptaki wyścielają trawą, kępkami roślin lub słomą. Bociany doskonale opanowały sztukę budowy domów na wiele pokoleń. Każdego roku gniazda są powiększane i wzmacniane. Ich średnica waha się od niespełna metra do nawet 2 metrów. Największe bocianie gniazda osiągają przy tym ponad 2 metry wysokości i mogą ważyć nawet 2 tony. Choć może się wydawać, że do gniazda zawsze przylatują te same ptaki, w rzeczywistości bociany powracają w jedno miejsce przez maksymalnie kilka sezonów. Z każdym dniem robi się coraz cieplej. W tym czasie w przyrodzie dużo się dzieje. Bocianom udziela się wiosenna atmosfera. Ptaki okazują sobie wiele czułości, aż wreszcie dochodzi do zbliżenia. W drugiej dekadzie kwietnia samica składa jaja. Może ich być od 1 do nawet 7. Zaczyna się wielkie oczekiwanie na pojawienie się młodych.
Okres inkubacji wynosi około miesiąca. Bociany wyręczają się w tym czasie w obowiązkach. Kiedy samica musi rozprostować skrzydła i znaleźć coś do zjedzenia, wysiadywanie zaczyna samiec. Samiec i samica bociana białego nie różnią się wyglądem. Z tego względu przez wiele lat sądzono, że ptaki te łączą się w pary na całe życie. Tak naprawdę bociany zazwyczaj pozostają ze sobą tylko przez jeden sezon lęgowy. Po wychowaniu młodych każdy podąża swoją ścieżką. W maju zaczyna się kolejny rozdział bocianiej sagi. Z jaj wykluwają się pisklęta. Na początku nieporadne, maluchy ważą zaledwie kilkadziesiąt gramów. Do i rodzice, którzy dbają, by niczego im nie zabrakło. To najbardziej pracowity okres w życiu bociana. Musi nakarmić ciągle głodne pisklęta. W gnieździe dzioby niemal się nie zamykają.
Bocian najczęściej szuka pożywienia na podmokłych łąkach i polach. Nie przeszkadza mu towarzystwo maszyn rolniczych, częściej innych bocianów. Ptaki rywalizują o to, kto złapie najsmaczniejszy kąsek. Dorosły bocian, którego waga dochodzi nawet do 4 kg, musi zjeść solidny posiłek. Wbrew powszechnemu przekonaniu w jego diecie wcale nie dominują żaby. Kret to bardzo pożywna zdobycz. Bocian nie pogardzi też małymi gryzoniami, takimi jak mysz polna. Rzadko zdarza się, że łupem bociana padają też inne mniejsze ptaki. Ten mazurek znalazł się w złym czasie i w złym miejscu. Skład diety bocianów zmienia się w zależności od tego, na jakim etapie jest wychowanie młodych. Im ptaki większe, tym bardziej pożądane stają się dania wysokobiałkowe.
Bliskość człowieka sprawia, że bociany czasem ułatwiają sobie życie. Zamiast polować na pożywienie, czekają na dostawę. Na wysypisku śmieci zawsze znajdzie się coś do zjedzenia. Bociany żerują tu w towarzystwie kawek i mew. Młode rosną jak na drożdżach. Ich nieposkromiony apetyt to coraz większe wyzwanie dla rodziców. Bociany dbają, by zaspokoić nie tylko głód, ale i pragnienie potomstwa. W czasie upałów dorosłe ptaki dostarczają wodę do gniazda. Często zasłaniają też młode własnym ciałem, żeby dać im trochę cienia. Czerwiec przynosi zmienną pogodę. Aura potrafi dać się bocianom we znaki. Okresy suszy przeplatają się z gwałtownymi ulewami. W czasie deszczu ptaki ograniczają aktywność do minimum. Kiedy deszcz ustaje, znowu się ożywiają.
Wiosna zmienia się w lato, robi się gorąco. Młode potrzebują coraz więcej miejsca. Zaczynają poznawać swoje możliwości. Upłynie jednak jeszcze kilka tygodni, zanim zdecydują się Wreszcie nadchodzi czas próby. Skrzydła są już na tyle duże, że można sprawdzić, do czego służą. U dorosłego ptaka rozpiętość skrzydeł sięga 2 metrów. Pierwszy lot wymaga odwagi. Skoro jednak rodzeństwu się udało, nie można być gorszym. Bociany wydają niewiele dźwięków. Najczęściej porozumiewają się klekotaniem. Okazują w ten sposób radość, ostrzegają się też przed niebezpieczeństwem. Tym razem młody ptak wyraźnie chce przekazać swojemu rodzeństwu coś bardzo ważnego. Być może cieszy się z postępów w lataniu. A może namawia na wspólną wyprawę. Wkrótce ptaki bez wysiłku wzbijają się w powietrze.
Gniazda bocianów to ikony krajobrazu polskiej wsi. Ptaki chętnie wybierają miejsca lęgowe w pobliżu człowieka. Oznacza to bowiem bliskość zasobnych w pokarm żerowisk, takich jak łąki i pola uprawne. Jeszcze pół wieku temu większość bocianich gniazd w Polsce znajdowała się na budynkach mieszkalnych i gospodarczych. Modernizacja pokryć dachowych wymusiła jednak na ptakach zmianę preferencji. Obecnie bociany najchętniej zamieszkują na słupach energetycznych. Ponad połowa ptaków wybiera właśnie takie miejsca na budowę swojego gniazda. Nadal można jednak odnaleźć zakątki będące dowodem niezwykłej bliskości bociana białego i człowieka. Skupiska licznych gniazd potrafią stanowić niemałą atrakcję turystyczną. Szczególnym zainteresowaniem cieszą się wsie, które zamieszkuje po kilkadziesiąt bocianich rodzin. Najsłynniejsze w Polsce ostoje bociana to podlaski dwór Pentowo oraz warmińsko-mazurska wieś Żywkowo. Tutejsze bociany co roku licznie pojawiają się w okolicznych gniazdach. Bocian, jako gatunek silnie związany z człowiekiem, doczekał się wielu powiedzeń i anegdot. Bociek jest, wiosny wiest. Jak bocian przyleci, możecie wyjść na dwór, dzieci. Powiedziały jaskółki, że niedobre są spółki. Powiedziały bociany, że niedobre są zmiany. Tradycyjnie bocian jest też utożsamiany ze zwiastunem rychłego narodzenia się dziecka w rodzinie. Dźwięk maszyn rolniczych to dla bocianów sygnał, że podano do stołu. Ptaki przyzwyczaiły się, że prace polowe dają sposobność łatwego zdobycia pokarmu. Bociany mogą zlatywać się z odległości nawet kilkunastu kilometrów. Często żerują w dużych grupach. Widywane były stada liczące nawet ponad 100 bocianów żerujących na jednej łące.
W Polsce występuje aż 20% światowej populacji bociana białego. To około 45 do 50 tysięcy bocianich par. Niestety liczebność tych ptaków nieustannie spada. Powodów jest wiele. Żerowiska bociana są nieustannie przekształcane przez człowieka. Ciągle ubywa także dogodnych miejsc lęgowych dla tych ptaków. Kiedy na polach kończą się żniwa, bociany zaczynają przygotowywać się do podróży. Zbierają się na tak zwanych sejmikach, gdzie łączą się w większe grupy. Młode osobniki mają szansę nauczyć się od starszego pokolenia, jak przetrwać wymagającą i niebezpieczną podróż do Afryki. Przed odlotem muszą uzupełnić zapasy i nabrać sił. Uczą się techniki lotu, która ograniczy do minimum zużycie energii. Będą jej potrzebować. Bociany mają do pokonania nawet 12 tysięcy kilometrów. Ich trasa wiedzie przez Bałkany i Turcję. Tylko część z nich ma szansę dotrzeć do celu i bezpiecznie wrócić do Polski. Tu, gdzie jest ich dom.